Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić krótkie czytanie shorts. Pytanie jest, czy wrócimy do siebie? Lecę z czytaniem, bo mam jedną minutę. Wylosuję trzy karty. Ty wybierz dla siebie kartę. Pierwsza karta, druga karta i trzecia karta. Pierwsza karta, dwójka mieczy odwrócona. Mówię nie. Tutaj są wątpliwości i brak przekonania. Druga karta. Szóstka kielichów. Mówię nie. Wracasz do przeszłości. Spójrz w przyszłość. I trzecia karta. Król monet. Tak. Nie obawiaj się dłuższego oczekiwania, bo w przyszłości będzie satysfakcja. Dziękuję, dbaj o siebie.